Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne raki w czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I zobaczmy na początek, jakie samopoczucie macie w tym miesiącu. Mamy kartę Głupiec, karta Świat, karta Sąd Ostateczny, karta Rydwan i karta Diabeł. Ok, więc wygląda mi na to, że tak jakbyście byli gotowi na jakiś nowy początek, na wyjście do świata z jakimś nowym, z jakąś nową ofertą, z jakimś nowym pomysłem, um, ale z jakiegoś powodu macie wątpliwości, może nie czujecie się wystarczająco pewni siebie, um, może coś Was tutaj blokuje, um, i może tutaj chodzi na przykład o, um, nie wiem, o wyjście z jakąś nową propozycją jakiegoś nowego projektu, jakiegoś pomysłu w pracy, tak, czegoś, zaproponowanie czegoś nowego szefowi albo w swoim teamie, w swojej grupie, albo w swoim dziale, albo jeżeli macie jakąś swoją działalność, no to wyjście do klientów z czymś, albo może zaczynacie jakąś swoją działalność i chcecie, chcielibyście właśnie coś zaoferować światu, pokazać, czym się zajmujecie, ale tak jakbyście czuli się właśnie trochę bezsilni, trochę może przeciążeni tym, że są inne osoby w waszej branży, które zajmują się tym już od lat i już mają, wiecie, fajną stronę internetową i całą masę klientów, um, i już jakąś renomę, um, a wy nie macie, tak? I to was może tutaj blokować i demotywować w jakiś sposób. Um, ale z drugiej strony też czuję właśnie takie głęb- taką głęboką potrzebę um, wyrażania siebie, czyli pomimo tego, że czujecie tutaj mocno, że coś was spowalnia, że was coś ogranicza, że może ja jestem taka mała, a ten świat jest taki wielki, um, i jak ja mam sobie, wiecie, tutaj z tym poradzić, jak ja mam wyjść tutaj z jakimiś swoimi rzeczami i pokazać, co robię, e, to pomimo tych wątpliwości jest tutaj właśnie też e, takie głęb- taka głęboka potrzeba właśnie zrobienia tego mimo wszystko, tak? Przekroczenia tutaj jakiejś swojej strefy komfortu. I też taka potrzeba mm, wolności może, którą dałaby wam, um, dałby wam ten krok tutaj, tak? Dałoby wam to pokonanie swoich wątpliwości, swoich obaw. Um, dobra, zobaczmy, co mamy dalej.
Mhm. Dziewiątka mieczy. Okej. Dwójka monet. I as buław. Okej. Mm. No właśnie, tutaj znowu mam takie poczucie, trochę takie między młotem a kowadłem, ale nawet nie, tak jakby, jakbyście się czuli tacy malutcy, a tutaj macie na przykład może tak dużo pomysłów i nie wiecie, od czego zacząć i nie wiecie, co zrobić. Z drugiej strony, jak już wybierzecie któryś z pomysłów, to myślicie, jak zacząć albo jak ten pomysł zrealizować i jest cała masa rzeczy, o których tutaj musi-, musicie jeszcze wiedzieć, pamiętać, które musicie zrobić, które musicie w jakiś sposób, wiecie, ogarnąć, wykonać i tak dalej. I tak jakbyście tutaj trochę czuli takie, mm, tacy zblokowani, tak, że ani, że nie za bardzo właśnie wiem, od czego zacząć, że tego wszystkiego jest tak dużo, um, i to was bardziej przygnębia niż motywuje, aczkolwiek też te może pomysły są takie fajne, że mimo wszystko macie jeszcze tak dużo motywacji do tego, żeby próbować i żeby szukać jakiegoś rozwiązania, więc bardzo fajnie. Mhm. Mamy królową buław dalej, trójka kielichów i um, rycerz kielichów. Hmm. Hmm. Więc okej, dobra, zobaczmy jeszcze dalej, co mamy. Um, rycerz buław, magik i karta siła. Okej. Więc trochę mam takie poczucie, jakby tutaj um, te karty trochę już nam podpowiadały, żebyście się pokierowali um, tym, co mogę dać komuś, a nie tym, co mogę dostać. Tym, do czego chcę dojść na przykład, a nie tym, od czego chcę uciec. Tym, skupili się na tym, co mogę zrobić i zaczęli od tego, co już mogę zrobić, a nie koncentrowali się na tym, czego jeszcze nie umiem, albo co muszę zrobić, ale na przykład jeszcze nie wiem jak. Czyli czasami to może być na przykład tylko zaczęcie od tego, żeby spisać te pomysły, które już macie, żeby pozapisywać sobie te rzeczy, tak? Albo rozpisać sobie kroki, które musicie zrobić. Albo co tutaj jeszcze może być? Dobra, zobaczmy, <laughs> co mamy z kart emocji. Bo tutaj też jeszcze właśnie jak popatrzyłam na te karty dalej, to tak jakby było Tak jakby było jeszcze coś w waszym życiu, od czego też chcecie uciec, albo coś, co was ogranicza, od czego chcecie uciec. I stąd też pojawia się tutaj, tutaj ten diabeł, um, przy którym mówiłam, że macie taką potrzebę wolności, tak? Czy uwolnienia się od czegoś, albo takie pragnienie właśnie wprowadzenia czegoś nowego w swoim życiu, bo to da wam wolność, um, albo pozwoli wam się uwolnić od czegoś, tak? Um, I stąd mam właśnie takie poczucie, żeby nie skupiać się um, na tym, żeby uciec od czegoś, tak? Tylko bardziej na tym, dokąd możecie dojść. Wiem, że to w sumie jakby się łączy jedno z drugim, ale no koniec końców uwaga idzie jakby w innym kierunku, tak? Zobaczmy, co mamy z kart emocji może. Mhm, no właśnie, karta niepewność, karta rozkosz, spokój, poczucie bliskości, ulga <clears throat> i karta skrucha. No właśnie. No zobaczymy jeszcze te dwie. Co tutaj mamy? Karta wściekłość i strach. No właśnie, ta karta skrucha jak mi się kojarzy z czymś, że tak jakby było coś, może z jednej strony coś, czego nie wiecie, ale z drugiej strony coś, co może wam nie wyszło i od tego próbujecie uciec, albo jakoś próbujecie omijać jakąś e, porażkę, czy omijać te tematy, których, z którymi nie wiecie, jak się obejść. Um, a trochę właśnie tak jakby nie tędy droga, nie? Um, tak jakby tutaj kluczem było zmiana tego, na czym się koncentrujecie, zmiana swojego podejścia, a nie na zasadzie um, uciekanie od czegoś um, w jednym albo w drugim kierunku, nie? Um. Okay, zobaczmy, co tutaj mamy z tej talii, z kart porady. Zobaczmy, co nam się tutaj pokaże. Mamy, no właśnie, karta self-sabotage, takie sabotażowanie siebie. Czyli jest coś, co was tutaj jeszcze powstrzymuje, tak? Um, coś, co was... Um, jakieś wątpliwości, które macie, coś, co was tutaj blokuje. Um, mamy, no właśnie, <laughs> cały czas, już nawet nie wiem, co mam mówić, bo strasznie takie jednoznaczne są te karty. Um, I dalej mamy kartę na ile skłonny, skłonna jesteś do nauki, karta uleczania. Czyli tak jakby um, z jednej strony właśnie, tak już, jak już na samym początku mówiłam, z jednej strony taka obawa, że ja sobie nie poradzę, że nie jestem wystarczająco dobry albo dobra. Z drugiej strony są jakieś rzeczy, których e, ta sytuacja wymaga od Was, żebyście się nauczyli, a co do których może Wam się nie chce albo nie czujecie, że jest to coś, czego potraficie się nauczyć, czego możecie się nauczyć. E, może właśnie musicie tutaj z tej swojej strefy komfortu jakoś mocno wyjść, em, i to Was przeraża, to właśnie wzbudza w Was jakąś taką, e, niepewność, jakieś wątpliwości. Mm. I tutaj z tą kartą uzdrawianie, czuję, jakby to była taka wskazówka, żeby może też wrócić tutaj do korzeni i zastanowić się nad tym, em, jakby skąd we mnie biorą się te obawy, tak? W jakich sytuacjach wcześniej w swoim życiu, em, jakby jakie inne sytuacje w moim życiu były podobne do tej, może nie, nie takie same jak ta, może wiecie, inne osoby, inne, em, inna sytuacja, inne miejsca i tak dalej, ale uczucia, które się pojawiają w Was w tym momencie, obawy, które się pojawiają w Was w tym momencie, być może pojawiały się w Was już w przeszłości, albo były jakieś sytuacje, które, na których Wam zależało, w które się zaangażowaliście, w których podjęliście jakieś kroki i coś Wam nie wyszło, tak? I się może zraziliście. E, I tak jakby tam było jeszcze coś niedomknięte, coś nieuleczone, jakieś emocje niewyrażone, albo zbudowało się w Was przekonanie na swój temat, że jesteście niewystarczająco dobrzy, albo że odnosicie porażki, albo na temat świata, czy czegokolwiek, że coś może, nie wiem, że nie warto, e, podejmować ryzyko na przykład, coś takich rzeczy. Em, i warto sobie jakby odkodować to, tak, przetransformować te emocje, czy przetransformować te przekonania, które gdzieś Was tutaj blokują w jakiś, e, sposób. Mm. Hmm. Tak jakby właśnie kluczem tutaj było, em, wrócenie jakby do korzeni, dokopanie się gdzieś tam do korzeni, e, i poszukanie, co, co Was tak naprawdę tutaj blokuje. I praca z tym. Okej, tutaj mamy jeszcze kartę, um, powiedz, co myślisz <laughs> i kartę transformacja. Hmm. No powiedz, co myślisz, zawsze mi się karty tego typu kojarzą z takim, z taką szczerą rozmową samego ze sobą. Najczęściej, tak? No wiadomo, że jak macie kogoś bliskiego, z kim możecie porozmawiać rzeczywiście szczerze, od kogo jakby możecie odbi- odbić swoje myśli, no to warto z kimś, e, przedyskutować ten temat, ale mm, mocno tutaj czuję właśnie takie, e, po-, popytanie się, zapytanie się siebie samego, siebie samej, czego ja się tak napra- naprawdę boję, em, co może pójść nie tak, co mnie tutaj ogranicza. Em, i zrobienie po prostu tutaj porządku z tym. Nawet <laughs> się zaśmiałam, bo zobaczyłam tą osobę na tej karcie transformacji, że idzie z tą wielką miotłą i taka zadowolona, że już coś tam posprzątała, nie? I więc to jest dla mnie taka wskazówka, żeby zrobić gdzieś tutaj jakieś porządki gdzieś tam głębiej w sobie. Em, w swoich emocjach i w swoich przekonaniach tutaj na ten, na temat tego, co Was tutaj blokuje. No, dla każdego z Was to będzie coś innego, więc mi też trudno powiedzieć w tym momencie. Mm. Okej, ale jeżeli jesteście zainteresowani indywidualnym czytaniem może na ten temat albo sesją indywidualną, jeżeli chcecie to przegadać i dokopać się gdzieś głębiej i e, popracować właśnie z tymi przekonaniami negatywnymi albo z emocjami, które Was blokują, e, to zapraszam na, e, no właśnie na sesje indywidualne albo na czytanie indywidualne. W opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji na ten temat. A na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.